Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny haul wyprawkowy dla mojej drugiej córeczki Blanki. Mam tutaj przede wszystkim siatkę z Pepco przed sobą, ale jest tutaj też kilka rzeczy, które kupiłam typowo na wyprzedażach, gdzieś chodząc i gdzie znalazłam bardzo fajną ofertę, więc pokażę Wam najpierw, co zakupiłam w Lidlu, w Kiabi i jeszcze w jednym sklepie, ale nie pamiętam, jaki to był sklep, bo po prostu zapomniałam. <laughs> No nie pamiętam. Zacznę może od tego sklepu, którego nie pamiętam i wydaje mi się, że to był Auchan, ale nie dam sobie ręki uciąć. Są to bodziaki na rozmiar 56, takie zwykłe, klasyczne, białe, bardzo dobre gatunkowo. I kupiłam je ze względu na to, że one są naprawdę maleńkie, one są takie tycie, tycie. I kupiłam je po to, znaczy w razie W, gdyby okazało się, że dzidzia urodzi się szybciej albo będzie taka malutka, jak była Oliwka, bo z Oliwką miałam problem taki, że nie było dla niej po prostu ciuchów. Ona urodziła się, miała 48 cm i wszystkie body pływała po prostu w nich, dlatego postanowiłam, że kupię. I tutaj mam raz, dwa, trzy, 7 par, może gdzieś nawet ósma jest, za 10 zł chyba to było, czy coś takiego, ale naprawdę bardzo dobrej jakości bawełna, więc bardzo się zdziwiłam, że za taką kwotę taka ilość. I one były właśnie na jakiejś wyprzedaży, coś takiego. I postanowiłam, że to zakupię, a nawet jeżeli Blanka się okaże, że będzie za duża na te body, to po prostu oddam to dla Oliwki, żeby mogła ubierać swoim lalkom. Więc tak, to był sklep właśnie ten, chyba Auchan, nie jestem pewna. Musiałabym odkopać wiadomości, bo wiem, że komuś kiedyś pisałam. I kupiłam tutaj kolejny zestaw bodziaków z Kiabi. I te bodziaki to są już na długi rękaw. Jest to rozmiar 60 chyba 8, jak się nie mylę. Tak, 68. I tutaj mamy takie ekri, dwie sztuki takie właśnie. Każdy ma jakiś napis albo są gładkie. Tutaj takie bardziej koralowo-malinowe bodziaki. Wszystkie są właśnie na długi rękaw. O, pudrowy róż. I tutaj jeszcze jedne takie ekri. Więc taki zestaw kosztował mnie chyba 18 zł, jak się nie mylę. I właśnie też były na jakiejś promocji, dlatego zdecydowałam się, że je zakupię. I są też bardzo dobrej jakości, aczkolwiek wydaje mi się, że ciut gorszej niż te z Auchan, czy czegoś takiego. Więc fajnie, odkładam na boczek.
I tutaj też z KIABI kupiłam zestaw dwóch prześcieradeł do łóżeczka na materac. Zwykłe takie białe. Wyciągnęłam z opakowania, opakowanie już gdzieś dawno jest wyrzucone. I tutaj drugie jest w takie jakieś listki, latawce, dmuchawce, coś w tym stylu. I te dwa prześcieradła kosztowały 20 zł, przecenione były z 50, więc bardzo fajna promocja i naprawdę bardzo dobrej jakości są te prześcieradła. Kupiłam też kiedyś z Emilką taki kocyk w Rossmannie i to był jedyny kocyk i jedyny kolor, dlatego taki niebieski, troszeczkę chłopięcy, ale kupiłam go, bo kosztował coś niecałe 10 zł, a jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemny, bardzo miły, taki cieplutki. Dodatkowo tego misia tutaj można sobie odpiąć i misiu jest jako zabawka, a kocyk jako kocyk. Naprawdę bardzo fajny, więc postanowiłam, że wezmę, chociaż jest mało dziewczęcy. I mam tutaj też pieluchę flanelową, też właśnie w kolorach troszeczkę chłopięcych, ale kupiłam ją, to na pewno kupiłam w Auchan, kosztowała chyba 2 zł albo 3 i jest naprawdę bardzo dobrej jakości. Inne kolory mi się nie podobały, bo były jakieś takie bardzo rażące w oczy, a ta jest naprawdę taka delikatna, więc kupiłam jedną taką. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Ja z Oliwką miałam 4 takie koszule, pieluchy i tak naprawdę używałam je bardziej jako prześcieradło, bo zdecydowanie wolałam używać po prostu zwykłych pieluch tetrowych. Mam tutaj też małe łupy z Lidla. W Lidlu panie robiły wyprzedaż akurat kiedy byłam przed pracą zakupić śniadanie i postanowiłam, że zakupię właśnie to, co one tam przeceniały, bo naprawdę były to bardzo niskie kwoty. Tutaj takie spodenki, tutaj jakieś choineczki, takie troszeczkę powiedziałabym, że wyglądają bardziej na chłopięce, ale to nic. Rozmiar 68 i za te spodenki zapłaciłam 3 zł, więc super. I do tego była jeszcze bluza w komplecie, która jest, ktoś po prostu pomylił rozmiary i bluza jest 86 rozmiar, więc pobiegnie do mojego chrześniaka, a te spodenki zostawię. Tutaj taki komplecik opasek i czapek i to jest rozmiar 50-56 i kosztował mnie złoty 74.
Więc żal nie brać, nawet jeżeli nie użyjemy, no to nie będzie szkoda. I tutaj są opaski, 3 opaski i 2 czapeczki. Ja to bardziej właśnie ze względu na te opaski kupowałam te czapki i te zestawy w zasadzie, bo czapki akurat mi się nie podobają aż tak bardzo, ale na pewno opaski się przydadzą. Ja Oliwce też często zakładałam opaski, więc niech jest. I tutaj kolejny zestaw. On już jest większy, 74-80 cm i też kosztował mnie złoty 74, więc hit cenowy. I tutaj już taki troszeczkę jaśniejsza. Te już czapeczki mi się podobają i tutaj mam też 3 opaski, więc super. I ten zestaw będzie idealny na wiosnę dla nas, więc czapeczki na pewno też użyjemy. I jestem bardzo zadowolona z takich <laughs> zakupów tanich. Tutaj mam zestaw 5 skarpetek przecenione z 10 zł na 4. I są tutaj takie skarpetki szaro, biało, pomarańczowe. Skarpetek nigdy dość, ja zawsze je gubię w praniu, więc będziemy miały zapas. I tutaj mam zbieraninę różnych sklepów pieluch tetrowych. Mam tutaj chyba z dwie pieluchy z Auchan. Chciałam sprawdzić, jak one wyglądają, jak są w dotyku, jak będą się sprawdzały. Mam tutaj z Pepco, mam pieluchy z KIABI, więc jest tu ich sporo. Mam łącznie 20 sztuk, ale pokażę Wam jeszcze kilka kolorowych. Więc, tu są właśnie te chyba z Auchan, bo one są takie troszeczkę sztywniejsze, trochę inne. Ale takich pieluch nigdy dość. Ja używałam z Oliwką minimum 2-3 pieluchy dziennie i szły do prania, bo wiadomo, jedna pielucha taka typowo do buźki, żeby przetrzeć, jak się ulewa. Jedna pielucha zawsze była do kąpieli, żeby Oliwkę przykryć, bo Oliwka się bała kąpać całkiem tak nago, bez niczego. I jedna pielucha zawsze gdzieś tam była jakaś awaryjna też do buźki, czy jak tamta już była, po prostu się nie nadawała, no to była kolejna, więc na pewno 3 pieluchy dziennie zużywaliśmy i po prostu muszę mieć duży zapas, bo wiem, że będę teraz też ich często używać. Ja jestem po prostu fanką takich pieluch, uwielbiam, więc no nic więcej nie powiem, po prostu je kocham i będę używała. Teraz pokażę Wam, co tutaj zakupiłam w siatce z Pepco. Jest tutaj zbieranina też właśnie z kilku moich wypadów na zakupy, bo teraz Pepco mam zdecydowanie dalej niż wcześniej i rzadziej zaglądam. Pierwszą rzeczą, jaką ostatnio zakupiłam, jest to lampka różowa. Kosztowała mnie 10 zł i jest ona na baterię. Zdecydowałam się, że kupię taką lampkę, bo ona na pewno będzie troszeczkę dawała słabsze światło niż taka z żarówką.
A kiedy będę wstawała w nocy do karmienia, przewijać Dzidzie, nie chcę pobudzić Maxa, Oliwki, czy po prostu za bardzo oświetlać pomieszczenie. I myślę, że ona się sprawdzi. Jeżeli nie będzie sobie dawała rady, no to będę używała tej na żarówkę, ale myślę, że na komodzie Blanki będzie ładnie się prezentować taka zwykła różowa właśnie lampka. I ona jest teraz dostępna w Pepco, bo jest to nowa kolekcja, więc na pewno jeszcze ją znajdziecie. Mam tutaj kilka zabawek, które były zakupione w promocjach przez kilka dobrych miesięcy je zbierałyśmy. Więc pierwsza to taki pingwin, który piszczy i kosztował on 5 zł, przeceniony z 15, więc super, super promocja. Tutaj mam kolejnego pingwinka, którego można sobie gdzieś zaczepić i on kosztował 10 zł, przeceniony z 15 też. Tutaj jakaś grzechotka w środku jest, jakieś takie gryzaczki, coś w tym stylu. Myślę, że będzie się Dzidzi podobało. Na pewno Oliwce się na razie podoba, więc no. Tutaj kolejna zabawka. Jest to taka zabawka z pozytywką. Nie będę teraz jej tutaj uruchamiać, bo nie chcę, żeby nam tu grało, ale mamy słonika. To możemy sobie gdzieś zaczepić, czy o wózek, czy łóżeczko, czy gdziekolwiek i po prostu włączyć melodię. Bardzo ładny dźwięk, ale mówię, nie będę teraz tego uruchamiać. I tak samo się włączyło. Dobra. I kolejna zabawka. Powiedziałam, ile to kosztowało? Nie powiedziałam, bo nie wiem, ale chyba 10 zł. I tutaj mam kolejną zabawkę. Coś takiego, jakiś taki miś z kocykiem. I ona jest przeceniona na 10 zł z 15, ale wydaje mi się, że taniej za nią zapłaciłam. Nie, że nie kosztowała aż 10 zł. Nie pamiętam. O. Znalazłam jeszcze dwie czapeczki z Lidla, też były w promocji właśnie za złoty 74 za dwie sztuki. Już taka tutaj ładna różowa i ta taka delikatna. I one są też większe, więc na wiosnę będą dla nas idealne. Kolejne łupy z Pepco. Tutaj mam taki termoopakowanie na butelkę. Z Oliwką też miałam już kilka takich opakowań, przeróżne i wyobraźcie sobie, że te z Pepco i tak najbardziej nam się sprawdzało najlepiej. One kosztuje 15 zł. Ja z Oliwką używałam i typowo firmy Avent i właśnie te z Pepco i dostałam też od kuzynki jakiejś innej firmy i powiem Wam szczerze, że to termoopakowanie typowo właśnie one w środku ma Takie stropian, czy coś takiego. I najlepiej nam się sprawdzało. Rozpakuję, pokażę Wam. Tutaj ma zameczek. O. I one najdłużej trzymało nam ciepło butelki, jak te inne wszystkie, które były wyłożone jakimś takim sreberkiem, jakimiś takimi innymi rzeczami. Krócej nam trzymało ciepło niż właśnie w tym. Dlatego postanowiłam, że dla Blanki też kupię takie i było akurat bardzo ładne, różowe termoopakowanie, więc się zdecydowałam na to. Kupiłam też jeden taki organizer za 5 zł i postawię go na pewno na komodzie Blanki. A tutaj w środku włożę jakieś najpotrzebniejsze rzeczy typu jakieś oktanisepty, wiadomo, jakieś takie rzeczy, które będę na bieżąco używała. Po prostu będę miała wszystko w jednym miejscu, nie będę musiała co chwilę zaglądać do szafki. Kupiłam też taką ramkę, bo była w promocji za 5 zł z 15 i wygląda przepięknie. Oliwce się też bardzo podobało, powiedziała, że jak Blanka się urodzi, zrobimy sobie zdjęcia i tutaj ładnie włożymy i gdzieś później zawiesimy nad łóżeczkiem, czy po prostu wygląda to pięknie nawet teraz bez zdjęć. Bardzo ładna grafika. I kupiłam też ostatnio pieluchy. Kolejne pieluchy tetrowe i tutaj są właśnie kolorowe. Te kosztowały 8 zł. 100% bawełna, bardzo dobrej jakości. Nie wiem, czy to widać. Jedna taka różowa ciemniejsza, druga w takie jakieś tutaj łabądki, coś takiego. I one właśnie kosztowały dwie za 8 zł. I tutaj mam też dwie za 8 zł, wysłoniki i serduszka. Zupełnie inne opakowania. Te były kupione w wakacje, te były teraz, więc nie wiem, czy zmienili po prostu opakowanie, czy po prostu to, że była inna jakaś, nie wiem, oferta. O, mam tutaj jedną rzecz z Rossmanna. Jest to zwykła rybka, termometr do wody. Ja z Oliwką nie używałam takiego termometru. Teraz postanowiłam, że może być, będziemy wkładać, ale i tak zawsze sprawdzałam po prostu łokciem, swoim ciałem, czy jest w porządku woda i raczej nigdy nie było za dużo, za ciepło. Więc no, będziemy używać, jak będę pamiętać, zobaczymy. Ok, i tutaj mam kolejne rzeczy z Pepco. Tutaj już jest rzecz dla mnie, więc Wam teraz tego nie pokażę. I wydaje mi się, że Pepco faktycznie zmieniło opakowania na bardziej ekologiczne, bo tutaj mam, to jest ręczniczek zakupiony w wakacje, gdzie jest cały w folii. Kosztował 20 zł.
Taki ręczniczek z kapturkiem. I tutaj mam ręczniczek, który kupiłam teraz i też kosztował 20 zł i jakby już nie mamy żadnej tutaj folii, więc faktycznie może Pepco zmieniło opakowania, bo widzę po tych pieluchach, że też jest tak jakby bardziej ekologiczne. I tutaj też mamy oczywiście ten kapturek taki i wymiary tego ręczniczka mamy podane, czy nie mamy? 80 na 80, więc taki w porządku, zwykły ręczniczek. Kupiłam dwa i zdecydowałam się, że kupię w Pepco, bo są naprawdę dobrej jakości. Już jeden taki ręczniczek testowałam i byłam z niego zadowolona. Nie będę kupowała jakichś super ręczników <laughs> drogich przeznaczonych dla dzieci, po prostu żeby używać kilka razy, bo tak naprawdę Oliwka jak skończyła nam, no nie wiem, nawet niecałe pół roku, używaliśmy już po prostu zwykłych ręczników. Po prostu nowy był dla niej zwykły, biały, klasyczny, duży ręcznik, bez takich kapturków, bez żadnych udziwnień, więc no, mamy takie dwa, ale pewnie będziemy i tak używać później już zwykłych. I to by było na tyle z moich zakupów. Jak widzieliście, był to taki połączony haul troszeczkę z Pepco, ROSSMANN, KIABI i wszystkie po kolei różne inne firmy. Jak na złość musiało przerwać na sam koniec. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, koniecznie zostawcie łapkę w górę. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału i już niedługo pojawią się kolejne filmy z wyprawki, z właśnie tego, jak będę przygotowywała cały kącik dla dzidziusia i już w grudniu zapraszam Was na vlogmas, więc teraz troszeczkę mniej będę nagrywała vlogów, ponieważ we vlogmasie będziecie mnie widzieli codziennie i dlatego właśnie zdecydowałam się teraz nagrać wszystkie zaległe filmy typu haule, jakieś właśnie takie bardziej stacjonarne, mówione do Was filmy. Jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia już w kolejnym filmie. Buziaki!